Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz, jest nagroda pół miliona funtów.
Dla człowieka, który wskaże cień dowodu, że Adolf Hitler wiedział o Holokauście, po prostu nie wiedział, proszę sobie wyobrazić, że wiedział albo nie wiedział, nie wiem czy, ale istnieje ogromna możliwość, że nie wiedział. Jest nawet taka wypowiedź Himmlera, który zrobił ze słynną konferencję w Wannsee, która rozpoczęła, rozpoczęła Holokaust. On powiedział, że taki zmęczony, powiedział do swojego adiutanta, zrobiłem coś strasznego. Ale imię Hitlera pozostanie nieskalane. Z czego można by wnioskować, że on po prostu nie raczył Hitlera o tym poinformować. Jej pani, przywódca kraju wie tylko to, co lepszą gazety, a w gazetach przecież o tym nie pisano.